Elo!
Halo?
Elo! I dzisiaj robimy swoje własne wojanki. No więc jestem z moją koleżanką Amelką. No. <clears throat>
Oj, mogę wlewać?
No.
Ogólnie my już trochę powlewaliśmy i się dopiero szczailiśmy, że my nie nagrywamy. No i teraz właśnie dolejemy resztę.
No. Mhm.
A, <laughs> mam nadzieję, że nie wyleję tak jak przed chwilą.
Okej. No. I jeszcze na koniec filmu pomieszamy te dwa wojanki razem. I ogólnie ocencie moje pazy. Okej.
Okej. Słuchajcie, żeby potwierdzić, że mamy sok w wojankach, to słuchajcie. Bo ja zawsze mówi, że jak się odwróci, to widać kolor. Nie? To ja odwrócę. Cię? Odwracam. Widzicie?
Twarz pokazujesz. Ja pokazywałam i pokazałam inaczej, ale to też było widać, patrzcie. Widać.
Bo ja, bo ja tak odkręcić nie mogę, nie?
No.
Okej.
Więc teraz wlewamy wodę.
Czekajcie, tylko umyję ręce.
Nie wiem, czy nam nie wiem, czy nam starczy.
Bo mama soku. Jak ty robisz szczoteczka do zębów?
A, nie wiem. Więc ja już wlewam.
Ej, ale mi, mi tutaj przelej. Nie? Mi tutaj przelej. Okej. Okay. A, dobra, bo, bo wojanki ogólnie mają pół litra, nie? Więc nie starczyło wody.
To drugie jest dla ciebie. Ja doleję sobie trochę.
To drugie jest dla mnie? Super bardzo. Dobra. Wlewanko! Wiecie, nie wiem, czy starczy, ale na razie tyle po, po, powlewam.
Może tobie dolejemy trochę ten, gazowanej wody.
Kurde. Za dużo wody.
Amela, nad zlewem to rób teraz.
Dobra, teraz zrobię na zlewem. Nie, nie wylewam.
Bo jesteś nad zlewem, kurde.
Albo nad ręcznikiem.
Nie, Amela już nad zlewem rób. Nad zlewem, kurde!
Dobra, ale chciałam widzom, widzom pokazać.
To ja pokażesz.
Możesz mi od tyłu pokazać. Tak, tak wygląda zlew Weronciki. Kurka, no nie, nie dekoncentrujcie mnie, bo jeszcze będzie zepsuję telefon.
No. Teraz.
Uwaga, jak któryś z widzów ma problem, że odcinki Wery z Robloxa są na takich małych kratkach, to nie miejcie problemu, Wera dopiero się uczy.
Mhm. Kurde, tu jest...
Nie bądźcie pretensjonalni.
Dawaj więcej! Słuchajcie, wody nie starczyło. Tego dolewanko. Też to możesz więcej wlać. Czekaj, wleję, wleję, wleję Werze do wojanka. Okej, masz pełnego wojanka! Dobra, a ja dolewam już.
Więc jeszcze to później za chwilę wtrząśniemy.
Wstrząśniemy, żeby było lepsze. Żeby wojaneczek był lepszy. Ogólnie tego soku, co ja wlałam, było mnóstwo. I Wera też wlała tego mnóstwo, więc będzie mega słodkie.
Dobra, a wrócę jak za chwilę, jak zakręcimy to. Okej. Mamy już. Więc teraz będziemy trzęść.
Wojanki.
No, po prostu. Bo ja ogólnie jak to oglądasz, to sorry, ale bo ogólnie te wojanki kupiłam w środę. Bardzo dobre były wojany, jak to oglądasz, więc no. Polecam.
No, bardzo polecamy.
Ogólnie też, yy, no dla mnie też ten.
E, naj, najlepszy dla mnie jest ten. Bo on jest z maliną, a malina dodaje takiego mega smaku.
Ogólnie propos, to jestem fanką Teens, wiecie już to, bo poprzednia nazwa była coś z Teenziarą, nie? Więc, ale lemoniady Teens też są mega dobre, więc też polecam.
E, ona chciała spróbować loda Teens wczoraj, ale nie spróbowała, bo nie było.
Kiko loda Teens.
No, znaczy Gen Z, Gen, Gen Z chciała spróbować, ale nie było.
Nie ma lodów Teens. A, no, no.
Dobra, myślę, że już starczy. Dobra, ja, ja próbuję wojanka.
No dobra, ja też.
Okej. Okay. No trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. I dobra. Mega dobry. Znaczy to jest mango i to jest mega dobre. To nie jest ten smak. To tutaj widzicie.
No, ale jest mega dobre.
Ale jest mega dobre.
Mój jest podobny, bo ja miałam sok malinowy.
Ja uwielbiam ma mango. No.
Następnym razem kupię potrzebne składniki.
Czekaj. Sok malinowy, no.
Na przy- następnym razem
Następnym razem... O, kurka. Następnym razem, jak będziemy robili wojanki, nie?
to kupię
No to kupimy i malinowy, i truskawkowy sok.
i kupimy jeszcze jak jest y, pomarańczowy i brzoskwiniowy.
No, ale boję się, że brzoskwiniowego nie będzie. Ale wtedy będzie można na ten.
Ale nie, to możemy inne soki jakieś brzoskwiniowe, czy takie coś.
No. No na przykład Tymbarka.
No, więc teraz bierzemy jakąś szklankę i mieszamy.
No. Słuchajcie. Dobra. Tu jest ogródek Wery. Jak któryś z widzów już był na tym ogródku, wie, wie jak wyglądają nasze twarze. Nie?
No można przeczytać.
Dobra.
O.
El, no, jesteśmy znowu.
Nie pysznie za dużo.
I sorry za <laughs> głosy trochę.
Nie krzyki, bo dostałyśmy właśnie
Ochrzan.
No, dobra.
No.
To ja wlewam trochę do naszych dwóch. To dobra, wlej do swojego troszkę.
Po połowie.
Dobra.
Amela, jeszcze trochę.
Ja wlewam... Dobra.
Jeszcze trochę.
Okej.
Ej, czekaj, najpierw spróbujemy jeszcze te, daj.
Teraz... Dobra. Ej, dobry, ale smakuje jak rozdrabiany po prostu.
Mmm, ten też jest dobry.
Dobra, dolewaj mi, a ja ci. Słuchajcie, to zamienimy szklaneczki. Oczywiście...
I jaki ładny kolor się zrobił.
No.
Jaki ładny róż...
Kurka, ja straciłam całego wojanka.
Jaki ładny...
Zrobimy sobie później drugiego. Dobra, dawaj.
Ładny różowy.
Okej. Oczywiście barwy koloru.
Cheers. Cheers.
Ej, dobre. Mango, man, mangolina. <laughs> Dobra, słuchajcie, to jest wojanek mangolina.
No ale lepsze było... Mhm. Ale oczywiście...
Wojanek stwórz mang... Boże, jaki wojanek. Wojan, proszę stwórz mangolinę. Dobra. Zrobimy sobie więcej wojanków.
No.
A tylko wypijemy jej oczywiście, nie?
Tak. To elo! Do następnego.
Pa! Do następnego, może jeszcze dzisiaj.